Cześć, z tej strony Norbert, witam Was na kanale Polska Moc i dzisiaj kilka słów o hali, o budowie tej hali, jak to wygląda i to kilka słów też o firmie, więc zapraszam Was teraz na krótką wizytówkę jakby taką firmę. Mogliście zauważyć na filmie, firma produkuje właśnie hale łukowe z prostymi ścianami, taką jak my mamy. Są też takie typowo łukowe hale i na przykład tury jak ma Grzesiu z Gry od Plon. Nawet nagrał prezentację też krótko na temat tego tura. No więc teraz lecimy i opowiem Wam, jak to mniej więcej wyglądało. No i jak przebiegał proces budowy. Także po kolei. Hala jest oparta na szklankach, które są wkopane w ziemię na 80 cm i mają wymiary 60 na 60 na 80. Sprzęsła są skręcane z czterech elementów. Prosta ściana. Łuk jest właśnie z dwóch elementów i znowu prosta ściana. Wymiary tutaj w ścianie prostej jest to 4,20, a w łuku w kalenicy jest około 5,70, jeśli dobrze pamiętam. Brama jest szeroka 5 metrów i 4,30, 4,20 wysoka, coś takiego dokładnie już nie pamiętam teraz. Otwierana, rozsuwana na dwie strony.
Dlaczego wybraliśmy proste ściany? Ze względu właśnie, że o, widzicie, przyczepa dojechana praktycznie do samego boku. Widzicie maszyny czy coś, kombajn Bizon ładnie wchodził też w żniwach. Głównie nam o to chodziło, właśnie żeby można było dojechać, już wam pokazuję, żeby było można dojechać praktycznie do ściany. O, tam widzicie z tyłu, ta szara przyczepa jest podstawiona praktycznie pod sam bok. W hali łukowej, w łuku pełnym, pewnie gdzieś byłoby tutaj, dopiero mógł gdzieś stawić przyczepę. Nie do samego boku, no jak wiecie, zależy nam na miejscu. Szerokość hali to 7,60 m i w opcji jest też, że można sobie dokupić metr szerszą, no i wtedy jest tam 8,60. Przęsła są co 2,5 metra i można sobie ją przedłużać jak tylko się chce. Wiadomo, co wielokrotność 2,5 metra. Moja hala akurat ma 15 metrów. Jak widzicie, blacha jest przykręcana do łat drewnianych, które mają wymiary 7 cm na 10 cm i są rozmieszczone co 60 cm, tak samo na dachu. Wydaje mi się, że jest to bardzo konkretna konstrukcja, bardzo solidna. Producent oferuje naprawdę duży wybór co do tej hali, bo naprawdę możemy zrobić sobie drzwi, jakie chcemy, otwierane na bok, przesuwane, tak jak w moim przypadku. Świetliki można sobie wstawić, na przykład ja mam wstawione 6 świetlików, po 3 na każdą stronę. Można wybrać sobie w opcji też blachę z filcem, żeby się na przykład woda nie skapała, jakby ktoś chciał trzymać tutaj na przykład zwierzęta. Pewnie Was ciekawi, jak wygląda z montażem takiej hali, no więc firma oferuje, ma w swojej ofercie właśnie montaż, ale my zdecydowaliśmy się sami. No i to jak każdy wie, koszta to jedno, a po drugie, no trochę się znamy na tej robocie, więc postanowiliśmy zrobić sami to. Jak długo to nam zajęło? Zajęło nam to, trudno powiedzieć, myślę, że no powiedzmy tydzień. Jak rozmawiałem z chłopakami, którzy zajmują się budową takiej hali, to taką halę gdzieś około stawiają 4 dni, no ale to jest wiadomo, ekipa już doświadczona, no więc myślę, że ten tydzień w naszych warunkach to nie było naprawdę źle. Jak kupujecie taką halę, to dostajecie wszystko, począwszy od konstrukcji stalowej, po łaty drewniane, blachę. Blacha jest trapezowa, T5, chyba, albo T8 blacha, nie pamiętam teraz, jaki to jest symbol blachy. Oczywiście macie do wyboru kolor, możecie sobie wybrać, dostajecie też wszystkie śruby, wkręty, bramy już są pospawane z rolkami, więc tylko wystarczy skręcić wszystko, postawić i wjeżdżać maszynami. Tak widzicie, u nas są właśnie hala na maszyny. Jak już się płaci za te maszyny, to fajnie jak stoją pod dachem, a nie na dworze w deszczu.
Każdy tam jakoś próbuje o to dbać. Teraz pewnie najważniejsze pytanie, jaki jest koszt takiej hali? No więc hala o wymiarach takich jak moja, czyli 15 metrów długa, 7,60 szeroka, to jest koszt około 30 tysięcy. Mówimy tutaj o samej konstrukcji, to co dostajemy od firmy. Do tego należy doliczyć sobie szklanki, beton na te szklanki, wykopanie. Do tego trzeba doliczyć tak pozwolenia, bo w moim przypadku były potrzebne, rysunek, no i tak wiecie, geodeta i to wszystko. Posadzka akurat, posadzka, tu jest akurat szlaka, bo stwierdziliśmy, że na razie pod maszyny nam beton jest niepotrzebny, a na takiej szlace jak jest ładnie ubita, zagęszczona, nawet wygodniej się odstawia i potrzebuje maszyny. Na przykład taki agregat czy pług. Więc myślę, że koszt całej inwestycji zamknął się w 40 tysiącach. Z pozwoleniami, betonem, z konstrukcją. Myślę, że około 40 tysięcy starczyło na to. Musiałbym w domu może porządnie usiąść i te wszystkie koszty policzyć, a to już nie pamiętam, bo film miałem nagrać wcześniej, od razu tam tydzień po postawieniu hali, ale stwierdziłem, że poczekam. Z jednej strony może to fajnie, może nie, ale stwierdziłem, że poczekam i tam taką opinię już jak się sprawuje, więc hala stoi już pół roku. Dokładnie rok temu ją kupiłem, no ale wiecie, pozwolenia i tak dalej, więc mamy ją już pół roku stoi. Mamy ją od roku, ale pół roku stoi jako konstrukcja. No i jestem naprawdę bardzo zadowolony. Też na pewno trzeba uwzględnić, że jest to hala, którą postawimy szybciej niż na przykład murowaną, bo wiecie, murowana, no dłużej by to zeszło. A jak myślę, że jako magazyn na maszyny, to jest naprawdę bardzo super sprawa. Na przykład wiedzieliście na filmie, wstawiam ujęcia, że bizon z przyczepami w każdej chwili mogliśmy wjechać bardzo swobodnie, zero problemów, w razie jakiegoś deszczu czy czegoś. Więc myślę, że inwestycja jak najbardziej trafiona. W tym odcinku byłoby na tyle. Jeśli jeszcze macie jakieś pytania odnośnie hali, to zapraszam do komentarzy, na pewno odpowiem. No i chciałbym pozdrowić też firmę Olimet, pracowników za pomoc przy wyborze i pomoc podczas montażu hali. Także trzymajcie się i w tym filmie byłoby to na tyle. Cześć!